Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w nowej serii pod tytułem Bright Memory Early Access. Dokładniej, tak, jest to gra ze wczesnym dostępem. Całą historię gry zaraz wam opowiem. Jest to oczywiście następca gry Toy Story 2. Powiem wam szczerze, że to jest lepszy następca niż Toy Story 2. Gra jest grą akcji, którą stworzyła firma, tak jak widzieliście, ja będę musiał to przeczytać, FYQD chyba, tak to się czyta chyba, FYQD Studio, która została założona przez kogoś tam. I słuchajcie, w 2019 roku ta gra ujawniła się we wczesnym dostępie, ona dalej jest dostępna. Lecz powiem wam, że ta gra nawet nie będzie trwać godziny. Dlaczego? Ponieważ to jest gra właśnie ze wczesnym dostępem, to jest tak jakby pokazanie tej gry. A dlaczego ktoś tak zrobił? Z tego względu bardziej, że ta gra odniosła naprawdę niespodziewany sukces, jeśli chodzi o wczesny dostęp, ponieważ ta gra została robiona przez dosłownie jedną osobę. Przez jedną osobę. Dla mnie samo zrobienie menu by było strasznie trudne, a co dopiero zrobienie całej gry. O właśnie, Early Access Ending for Bright Memory. To jest nieważne. No ja oczywiście będę grać na padzie póki co. Jak już wyjdzie pełnoprawna gra Bright Memory Infinite, czyli właśnie trailer, to wtedy będziemy... Wtedy nagram tą grę. Ale czy nagram ją w dzień premiery? Nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak ona w ogóle wyjdzie, jeśli ona w ogóle wyjdzie, bo ona ma wyjść pod koniec 2021 roku, ale zbliża się już wrzesień, u mnie bynajmniej. No jest 24 sierpnia, no prawie już jest wrzesień. Już jest chujowa pogoda za oknem, więc można stwierdzić, że jest wrzesień, jest już jesień praktycznie. Bo już ponoć Ciepło już ma nie. W ogóle nie ma być ciepło, no ale wiecie, jak to wychodzi. No i oczywiście grę pokazano na E3 2021, ludzie jeszcze bardziej się podjarali. Oczywiście sama produkcja zabiera nas w podróż do roku 2036, a w trakcie zabawy wcielamy się w członków organizacji SRO, którzy zostali oddelegowani do zbadania tajemniczych zjawisk. I to jest cały zarys fabuły. Już wam mówię, co jeszcze tutaj. Oczywiście gra jest też grą akcji, jest też FPS-em. Cała gra. Jeśli chodzi o znajdźki, jest ich dosyć mało, bo jest chyba aż 7, no ale tak jak wam mówiłem, gra nawet nie zajmuje godziny. No i ogólnie też taka ciekawostka, po takim sukcesie, jakie dostało Bright Memory w Early Accessie, twórcy stwierdzili, znaczy w sumie twórca stwierdził, że tak jakby ulepszy fabułę, mówił nawet, że ulepszy jeszcze grafikę. To już w ogóle. Nie wiem, czy tutaj można jeszcze bardziej to ulepszyć, ponieważ gra była robiona na Unreal Engine 4. Teraz już twórcy zaczynają robić gry na Unreal Engine 5. Ale no, nie wszyscy. Póki co. <laughs> Trzeba trochę poczekać. A jeśli chodzi o znajdźki, to jest ich tylko 7. Ale no w sumie już bez większego gadania zaczynajmy grę. Gra jest oczywiście po angielsku. Wątpię, że jak wyjdzie Bright Memory Infinite, czyli już pełnoprawna wersja gry Bright Memory, wątpię, że będzie po polsku, ale mimo wszystko ja ją raczej nagram, więc nie powinniście się tym przejmować, bo ja kaleką z angielskiego nie jestem, więc jako tako postaram się tam wam wytłumaczyć, co tutaj będzie się działo. Jeśli mielibyście jakiekolwiek pytania co do fabuły, chociaż wydaje mi się, że fabuła w tym Early Accessie będzie najmniejszym problemem, że tak powiem. Znaczy nie, jak to powiedzieć, Że tak jakby gra nie będzie jakiegoś wielkiego nacisku na fabułę. O, to chciałem powiedzieć. Dobra, zaczynajmy, bo już się zagadałem. Starting a new game will cause your previous data to be overwritten. Is this okay? Ja na nic nie zacząłem, ale okej. Dobra, lecimy. Jeśli chodzi o ustawienia graficzne, jeszcze właśnie nie włączałem gry, nie patrzyłem, jak gra mi będzie działać w ilu FPS-ach.
These two worlds are connected, like a pair of twins. For one to survive, the other must be sacrificed.
Początki. SRO Lab. Nie wiem, jaką mam aktualnie grafikę ustawioną, ale prawdopodobnie jest to wysoka.
Sheila, have you found anything?
Just a special ID card.
No i nasza główna bohaterka to jest Sheila.
Nothing else that I can see.
Roger that. I'm on my way.
Tego nie mogłem nigdzie wyczytać praktycznie.
Keep in touch.
Znikąd. Ha!
It's so unstable.
O Boże, ta czułość mojego celowania jest okropna.
I need to hurry up and stop the teleporter.
Warstorm Package Version. Powiem wam, że mam strasznie głośno tą grę. Już wiem, że muszę ją przyciszyć. Pokażę wam, jakie mam ustawienia. No wszystko mam na wysokie. I powiem wam, że żeby grać na ultra i w ogóle, to trzeba mieć procesor 4 GHz, a z tego co widzę, to gra działa mi naprawdę dobrze. To nie mam w ogóle żadnych zastrzeżeń. Dobra, sound. SFX. Voices może być. I trochę master volume. Volume? Kuźwa, nie mogę nawet lekko ten. Powiem wam, że ta gra mimo wszystko może mieć dosyć dużo błędów, więc się też nie zniechęcajcie. Brzmi jakbym mówił sam do siebie praktycznie, nie? Dobra. Czułość na padzie jest po prostu okropna. O, i teraz jest idealna. Naprawdę.
Dobra. Pod L3 sobie biegamy. Wow, patrzcie te odbicia. Znaczy, o kurde. Nie, tutaj nie widać jakiegoś wielkiego odbicia, ale tutaj było widać coś chyba, nie? Odbicie jakieś światła zawsze jest. Insufficient privileges. Mhm. Zhakujmy to sobie. Widzę, że mamy taką możliwość.
Shelia, an unidentified unit is heading toward the laboratory.
Prawdopodobnie ta seria będzie mieć tylko dwa odcinki. Ewentualnie będzie mieć trzy odcinki, ale stawiałbym raczej na dwa odcinki.
Shelia, are you okay?
The situation isn't very good.
Cover me. Hang on. I'll be right there.
Ej, typie! Wypadł. Ała? Co to było?
So this is the control system. There may still be time.
Ej, w ogóle tu mamy jakieś skille. Wow! Invalid target. Tu jest jakieś odepchnięcie czy coś. Dobra. Aktywujmy to.
Huh? No way.
No i dupa.
Long time no see, Shelia.
Carter, why are you...
I advise you to stay out of this matter. Wake was as stubborn as you are.
Carter każe nam się nie wtrącać, nie być takim upartym.
What the hell happened here?
Bright Memory. FYQD Studio Presents. Niezaproszony gość. Nieproszony gość, przepraszam.
Where am I? How amazing!
No, dosyć, dosyć dziwnie to wygląda.
Could this be the floating island hidden at the North Pole?
Ej, poczekajcie. Czy mi się zmieniła sama czułość? What? Jakim prawem? Przepraszam bardzo. Mi się zmieniła czułość. No. Po rozdziale się tak nie zapisało? No Jezu. Dobra, chyba zbyt szybko się najarałem tą grą. Ale powiem wam, że grafika jest naprawdę na plus. Wow, wow, wow. Nie mogę sobie skakać. Ale nie mogę skoczyć tam. <laughs> Nawet w takiej krótkiej grze. O Jezu. Ta ściana, nie?
Could this be the floating island hidden at the North Pole?
W ogóle nie wiem, o co chodzi z tymi znacznikami. Widzicie te przy broni? One się cały czas kręcą.
What's that light? It's the light from the lab. I'll go check it out.
No powiem wam, że gra mi się niezwykle podoba, jeśli chodzi...
It looks like someone used to live here.
O Jezus Maria! Okej. <laughs> Wow, wilki normalnie jak w Tomb Raiderze, jeszcze czegoś pilnowały. Rusty Copper Pot. Chyba, że nie mogę tego w dół wziąć ani nic. No ale cóż. Dobra. Szkoda, że też pola widzenia nie można sobie zwiększyć, bo przydał mi się troszeczkę większe. Okej. Okej. O cholera.
Dobra, poszło gładko. Znaczy ja mogę wziąć... O, mogę kilku wrogów wziąć. Dobra. Jednak powiem wam, że przydałyby się jakieś kwestie albo... Blast Slash? Jezu. <laughs> Ej, póki co nie ogarniam za bardzo. Mi się wydaje bynajmniej. O cholera, umarłem! Hm. No i chuj. Chuj bombki strzelił. Fajnie, że tu też rozrzutu nie ma. Jakiegoś wielkiego. Ej, co jest? Powiem wam, że celowanie jest takie fajne. Tak sobie fajnie to ustawiłem na padzie. Trochę jakbym grał w Back 4 Blooda. Czyli no dosyć sterowanie jest dosyć fajne. Sheila w ogóle nie zadaje sobie też pytania, co oni tutaj robią? Czy może to są normalne stwory? Czy to w ogóle jest normalne? Nic nie możemy się póki co dowiedzieć, szczerze mówiąc. Nie!
Aha. Dobra. No zbagował się, no co? Co poradzić?
Is that an air serpent? It looks like it's flying toward the light.
O cholera. Ale widzę, że Sheila w ogóle już ogarnęła, co to może być, więc... Tu nic nie ma? Nie wierzę. Nie mamy tu żadnych granatów. Nie, dobra. Szkoda, że można unikać tylko po bokach. To też jest momentami denerwujące. Na przykład w Cyberpunku 2077 mogliśmy robić uniki w każdą stronę. W Doomie mogliśmy tak robić. Ale dobra, słuchajcie. My już będziemy sobie kończyć. Wiem, że pewnie krótki odcinek i w ogóle, ale dla mnie to jest idealnie, ponieważ gra jest krótka, więc nic nam nie ucieknie. Tak więc no spokojnie, ale widzę, że tutaj renderowanie no, tak średnio, no. Tam przecież była jaskinia, a tutaj już praktycznie nie widać tej skały. Tam była jaskinia, nie? Ślepa uliczka, bym powiedział. No dobra, ale oczywiście ja jestem dalej ucieszony na plus, ponieważ gra wygląda dalej niesamowicie i dalej robi wrażenie. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Bright Memory.